Mało kto to zauważa. Większość tego, co nazywamy przyjemnością, nie rodzi się z radości, lecz ze strachu. Człowiek sięga po rozkosz, aby zapomnieć, aby choć na chwilę uciec od bólu, który nosi w sobie. Kiedy czujemy się samotni, puści w środku, niekochani, szukamy czegokolwiek, co pozwoli nam nie czuć. Kieliszek wina, nowy związek, wieczór pełen śmiechu albo bezmyślne przewijanie ekranu telefonu. Wszystko po to, by nie usłyszeć ciszy. Bo w tej ciszy czeka to, co, czego nie chcemy zobaczyć. Nasze niezagojone rany. Carl Jung powiedział kiedyś, dopóki nie uświadomisz sobie tego, co nieświadome, to ono będzie kierować twoim życiem, a ty nazwiesz to losem. To zdanie jest mapą każdej formy uzależnienia. Bo dopóki nie rozumiemy, co naprawdę nami rządzi, jesteśmy prowadzeni przez to, co zranione. Każda rozkosz, której szukamy, jest tylko głosem nieświadomości, który mówi: boli mnie, ale nie potrafię tego wyrazić, więc sprawię, że będziesz działać. I działamy, nie po to, by żyć, lecz by zapomnieć. Pewien mężczyzna wyznał mi kiedyś, że boi się ciszy. Za każdym razem, gdy zostaje sam, włącza muzykę, telefon, szum, byle nie słyszeć pustego echa pokoju. Ale to nie cisza go przerażała. To to, co w niej ukryte. Wspomnienia, poczucie odrzucenia, stare pytanie bez odpowiedzi. Czy jestem wystarczająco dobry, by być kochanym? Wielu ludzi żyje właśnie tak. Nie boją się bólu, boją się go zobaczyć. I w tym strachu stają się więźniami wszystkiego, co pozwala im zapomnieć o sobie. Uzależnienie w każdej swojej formie jest tylko sposobem, by chwilowo uciszyć cierpienie. Nie jesteśmy uzależnieni od przyjemności, lecz od zapomnienia. Nie szukamy szczęścia, szukamy ucieczki od braku szczęścia. Paradoks polega na tym, że im bardziej próbujemy zapomnieć, tym mocniej ból się zakorzenia. Bo to, co odrzucamy w psychice, nigdy nie znika, tylko schodzi głębiej, czekając, by powrócić z większą siłą. Pewna kobieta powiedziała mi, że zawsze przyciągają ją mężczyźni, którzy ją ranią. Raz za razem wybierała źle i pytała, dlaczego wciąż popełniam ten sam błąd. Ale w rzeczywistości jej dusza próbowała zamknąć dawną ranę. Jakby chciała wrócić do chwili, w której została odrzucona, by tym razem zmienić zakończenie. Jung nazwał to przymusem powtarzania. Nie powtarzamy bólu, bo lubimy cierpieć, lecz dlatego, że dusza próbuje się dopełnić.
Ale przyjemność nigdy nie uzdrawia bólu. Ona tylko go przykrywa, jak cienki koc nad żarem, który wciąż płonie pod spodem. Myślimy, że uciekliśmy, lecz oddalamy się jedynie od siebie. Każde poszukiwanie rozkoszy bez świadomości jest aktem samozdrady. Oszukujemy siebie, że żyjemy, gdy w rzeczywistości uciekamy. Wierzymy, że wolność to możliwość robienia wszystkiego, na co mamy ochotę. Ale prawdziwa wolność zaczyna się wtedy, gdy potrafimy pozostać przy sobie, nawet jeśli to boli. Spójrz na współczesny świat. Ludzie są coraz bardziej zajęci, a jednocześnie coraz bardziej puści w środku. Pracujemy bez końca, gromadzimy sukcesy, szukamy uznania. Nie dlatego, że jesteśmy ambitni, lecz dlatego, że boimy się bezsensu. Boimy się zatrzymać. Boimy się usłyszeć własnych myśli. Boimy się poczuć, że jesteśmy mali i nikomu niepotrzebni. I dlatego uczyniliśmy z zajętości idealną maskę ucieczki. Ale ucieczka, nawet jeśli ma kształt sukcesu, wciąż pozostaje ucieczką. Uzależnienie w swojej najgłębszej warstwie nie jest słabością. To wołanie duszy, która chce być zrozumiana. Dusza zawsze szuka pełni i czasem wybiera błędną drogę, by przypomnieć nam, że czas wrócić do domu. Za każdym razem, gdy chcesz zapomnieć, zatrzymaj się i zapytaj, przed czym tak naprawdę uciekam? Jeśli odważysz się odpowiedzieć szczerze, to może być pierwszy krok ku wolności. Bo tylko wtedy, gdy się zatrzymasz, ból ma szansę przemówić. A kiedy go wysłuchasz, odkryjesz prawdę. Ból nigdy nie był twoim wrogiem. On był twoim przewodnikiem, tym, który prowadzi cię wbrew do siebie. Człowiek ma niezliczone sposoby, by ukryć swój ból. Jedni sięgają po alkohol, inni po miłość. A są tacy, którzy używają samego sukcesu jako najbardziej wyrafinowanej maski. Na powierzchni wyglądają silni, zdyscyplinowani, pewni siebie. Ale jeśli spojrzysz głębiej, zobaczysz, że ich aktywność nie rodzi się z pasji, lecz ze strachu. Strachu przed zatrzymaniem się, przed zapomnieniem, przed uczuciem, że są nic nie warci. Jung powiedział kiedyś, nikt nie staje się oświecony przez wyobrażanie sobie światła, lecz przez uczynienie ciemności świadomą. I w tym właśnie tkwi paradoks. Im bardziej próbujemy udowodnić, że wszystko z nami w porządku, tym dalej oddalamy się od tej części siebie, która pragnie być zauważona i uleczona.
Znałem kobietę, która miała wszystko, o czym inni marzą. Status, pieniądze, podróże, prestiż. Ale w rozmowach w cztery oczy przyznawała, że gdy zostaje sama, to wszystko w niej się rozpada. Rzucała się w wir pracy, bo tylko tam czuła się potrzebna. Pod silnym wizerunkiem kryła się dziewczynka, która nigdy nie zaznała miłości bez warunków. Jako dziecko widziała uśmiech rodziców tylko wtedy, gdy była doskonała. A gdy zawodziła, zapadała cisza. Dorastała więc z przekonaniem, że jej wartość istnieje tylko wtedy, gdy jest wystarczająco dobra. W ten sposób pracowitość stała się maską, a sukces środkiem przeciwbólowym. Współczesny świat czci produktywność, ale rzadko pyta, czemu ona służy. Podziwiamy ludzi, którzy pracują po szesnaście godzin dziennie, nie widząc, że czasem to tylko forma ucieczki. Chwalimy ambicje, nie dostrzegając lęku, który się za nią kryje, strachu przed porażką, przed porównaniem, przed zapomnieniem. Przyjemność sukcesu jest jak lek przeciwlękowy. Daje złudne poczucie kontroli w świecie, którego nie da się kontrolować. A potem, jak każdy lek, przestaje działać. I znów chcemy więcej. Są też tacy, którzy noszą maskę romantyzmu. Wierzą, że gdy znajdą tę właściwą osobę, wszystkie rany znikną. Ale miłość, która służy ucieczce, szybko staje się uzależnieniem. Nie kochamy już człowieka, lecz uczucie, które w nas budzi. Nie szukamy więzi, lecz zapomnienia. A gdy emocje słabną, szukamy nowego scenariusza, powtarzając tę samą historię z nadzieją na inne zakończenie. Pewien mężczyzna wyznał mi kiedyś, że czuje się żywy tylko wtedy, gdy ktoś go potrzebuje. Zawsze wybierał kobiety zranione, by mógł je ratować. Ale w rzeczywistości nie ratował nikogo. Próbował tylko ocalić w sobie tą część, którą kiedyś pozostawiono samą. Był uzależniony od poczucia znaczenia, bo głęboko wierzył, że jeśli nikt go nie potrzebuje, on przestaje istnieć. To jedna z najpowszechniejszych masek. Rozkosz władzy chrywająca lęk przed byciem zapomnianym. Inna maska to idealizm. Niektórzy uciekają w filozofię, duchowość, w wielkie idee. Nie po to, by zrozumieć siebie, lecz by od siebie uciec. Używają słów jak szat, pojęć jak tarczy. Ale gdy duchowość staje się kolejnym nałogiem, gdy mówimy o świetle tylko po to, by nie patrzeć w cień, jest to ten sam mechanizm jak każda inna ucieczka. Jung przypominał, nie ma oświecenia bez przejścia przez ciemność duszy. Im wyżej próbujesz się wznieść, tym mocniej twój cień ciągnie cię w dół.
Najbardziej przerażające jest to, że te maski stają się z czasem naszą tożsamością. Nosimy je tak długo, że zapominamy, jak wygląda nasza prawdziwa twarz. Mówimy o sobie: jestem silny, jestem wolny, jestem zajęty, ale czasem to tylko role, którymi zasłaniamy własną kruchość. W chwili, gdy zaczynasz wierzyć w swoją maskę, tracisz prawdę. A gdy prawda znika, ból znajduje inne drogi, by się ujawnić. Przez zmęczenie, lęk, pustkę bez imienia. Na drodze uzdrowienia pierwszy krok nie polega w zrzuceniu maski, lecz w zobaczeniu jej. Bo jeśli nie wiesz, co nosisz, nie możesz tego zdjąć. Za każdym razem, gdy mówisz „nic mi nie ma”, zatrzymaj się na chwilę i zapytaj, komu próbuję to udowodnić? To proste pytanie może otworzyć całą ciemność w twojej duszy. A właśnie tam zaczyna się prawdziwy powrót do siebie. Istnieje pewien dziwny paradoks w ludzkiej psychice. Często powtarzamy dokładnie to, co nas zraniło. Jakby dusza chciała wrócić do starej rany, by spróbować zmienić zakończenie. Jung nazwał to compulsion to repeat, przymusem powtarzania. To wtedy, kiedy wiesz, że ktoś nie jest dla ciebie dobry, a mimo to czujesz się do niego przyciągany. Kiedy przysięgasz, że nie popełnisz tego samego błędu, a i tak idziesz tą samą drogą. Kiedy próbujesz udowodnić coś osobie, która kiedyś sprawiła, że poczułeś się niewystarczający. To nie brak nauki. To nie słabość. To nieświadomość próbująca domknąć krąg, którego nigdy nie udało się zamknąć. Pewna kobieta opowiadała mi kiedyś, że mimo zdrad i rozczarowań wracała do swojego byłego męża po każdej separacji. Nie wiem dlaczego, mówiła, ale kiedy on się odzywa, coś mnie do niego ciągnie. Myślę, może tym razem będzie inaczej. Ale nigdy nie było inaczej. W terapii odkryła, że obraz męża był tylko symbolem ojca z dzieciństwa. Zimnego, niedostępnego, tego, którego miłości nigdy nie dostała. Za każdym razem, gdy wracała, nie szukała męża, szukała ojca z przeszłości. To właśnie potęga nieświadomości. Ona nie dba o logikę, chce tylko wyleczyć to, co zostało nieukończone. Podobnie jest z ludźmi, którzy całe życie spędzają udowadniając, że są wystarczająco dobrzy. Pracują, osiągają, walczą, ale w głębi napędza ich nie pasja, lecz rana.
Rana odrzucenia z dzieciństwa. Nie robią, by się cieszyć, lecz by przestać się bać. Próbują zmienić spojrzenie kogoś z przeszłości, surowego ojca, chłodnej matki albo społeczeństwa, które kiedyś sprawiło, że poczuli się mali. Kiedy rana staje się napędem, można osiągnąć wiele, ale ceną jest pokój. Nieświadomość działa jak podziemna rzeka. Cicha, ale potężna. To ona kieruje naszymi wyborami, ciągnąc nas z powrotem do ludzi, miejsc i emocji, które nas zraniły. Za każdym razem, gdy dotykasz starej rany, reagujesz nie jak dorosły, lecz jak dziecko, pełne gniewu, strachu, rozpaczy. Dlatego tylu dorosłych wciąż nosi w sobie dziecko, które zostało porzucone. Ciało dorosło, ale psychika nigdy nie miała szansy, bo to, co zostało zranione, nigdy nie zostało zobaczone. Zwróć uwagę na to, jak kochasz, jak reagujesz na odrzucenie, jak szukasz uznania. To wszystko są lustra starych ran. Ktoś, kto boi się opuszczenia, zawsze będzie próbował kontrolować. Ktoś, kto był lekceważony, zawsze będzie musiał coś udowadniać. Ktoś, kto był oceniany, nigdy nie odważy się być sobą. I tu kryje się paradoks. Im bardziej próbujemy unikać bólu, tym częściej go przyciągamy. Nieświadomość nie rozumie zaprzeczenia. Gdy myślisz, nie chcę już cierpieć, wciąż skupiasz się na cierpieniu i tym samym nieświadomie je przywołujesz. Pewien mężczyzna przyszedł do mnie po utracie pracy. Czuł się winny, przestraszony, pusty. To nie był pierwszy raz. Trzy razy w życiu osiągał sukces i trzy razy sam go niszczył. Zawsze, gdy zbliżał się do stabilności, robił coś, co wszystko burzyło. Na głębszym poziomie zrozumiał, że bał się sukcesu, bo w jego pamięci sukces równał się utracie miłości. Jako dziecko, za każdym razem, gdy dostawał nagrodę, ojciec stawał się chłodny i surowy. Sukces oddzielał go od ciepła, więc jego nieświadomość nauczyła się niszczyć wszystko, by znów czuć się bezpiecznie. Takie cykle powtarzają się w większości z nas.
I nie da się ich przerwać samą siłą woli, bo wola należy do świadomości, a rana do nieświadomości. Jedyna droga wyjścia to zobaczyć, patrzeć bez osądu, bo kiedy patrzysz świadomie, ciemność zaczyna się rozjaśniać. Nie musisz zapominać, musisz zrozumieć. Jung wierzył, że dusza człowieka pragnie pełni. Aby ją osiągnąć, musimy stanąć twarzą w twarz z tym, co kiedyś odrzuciliśmy. Cykl się kończy, gdy odrobimy lekcję, którą niesie. Inaczej życie będzie powtarzać ten sam komunikat, zmieniając tylko postacie i scenę. Stary partner odchodzi, nowy przychodzi, a uczucie pozostaje to samo. Nie można się uleczyć uciekając. Jedyny sposób to zatrzymać się i zapytać, czego ta rana próbuje mnie nauczyć. To pytanie może otworzyć drzwi. Nie na zewnątrz, lecz wewnątrz. Bo tylko patrząc w goreń bólu, można przestać żyć tą samą historią, wciąż opowiadaną przez inne twarze.
Istnieje coś, za czym większość ludzi podąża, choć nie potrafią tego nazwać. Zapomnienie. Nie chodzi o zapomnienie innych, lecz o zapomnienie samego siebie. Kiedy piją, kiedy rzucają się w wir pracy, kiedy bez końca przewijają ekran telefonu, albo gdy szukają schronienia w seksie. Nie szukają przyjemności. Szukają nieobecności. Nieobecności własnego ja. Chcą uciec od głosu wewnętrznego, tego, który ciągle szepcze: nie jesteś wystarczający. Chcą uciec od pustki, od niepokoju, który nigdy nie zasypia. Przyjemność staje się ucieczką, krótkim zapomnieniem o tym, że się jest, bo obecność boli. Freud powiedział kiedyś, człowiek dąży do przyjemności, nie dlatego, że jest żądny rozkoszy, lecz dlatego, że chce uciec od cierpienia. Jung poszedł dalej. Uważał, że przyjemność jest narzędziem, którym nieświadomość utrzymuje nas w kręgu iluzji, abyśmy nigdy nie musieli zobaczyć prawdziwego oblicza bólu. Jeśli spojrzysz uważnie, zobaczysz to wszędzie. Mężczyzna, który pracuje dniem i nocą, nie zawsze robi to z pasji. Czasem po prostu boi się zatrzymać. Boi się ciszy, w której poczuje się nikim.
Kobieta, która wciąż szuka nowej miłości, nie zawsze pragnie bliskości. Czasem po prostu nie potrafi znieść samotności. A ci, którzy gonią za pieniądzem, sławą, władzą, być może nie kochają ich naprawdę. Być może po prostu chcą poczuć, że mają jakąś wartość. Czegoś, co nigdy nie zaznali w pełni. To wszystko to tylko różne formy ucieczki. Ucieczki od obecności. Bo być naprawdę obecnym to stanąć twarzą w twarz ze wszystkim, czego przez lata się unikało. Samotnością, ze wstydem, z poczuciem małości, z bezsensu. Obecność to siedzieć pośrodku burzy własnego umysłu i nie uciekać. Dlatego większość ludzi się jej boi. Przyjemność w swojej najgłębszej formie jest uzależnieniem od zapomnienia. Za każdym razem, gdy jej doświadczasz, czy to przez pożądanie, sukces, czy uwagę innych, na moment znikasz. Nie musisz już być tym, który nosi w sobie wspomnienia, odpowiedzialność i ból. Ale gdy fala opada, rzeczywistość wraca. Jeszcze bardziej pusta niż przedtem. Bo przyjemność to tylko fala. Nigdy nie wypełni oceanu. Dlatego ludzie potrzebują coraz silniejszych dawek. Nie dlatego, że są bardziej żądni, lecz dlatego, że pustka staje się głębsza. Mężczyzna oglądający pornografię nie zawsze robi to z powodu braku kobiet, lecz z powodu braku prawdziwego połączenia. Kobieta pragnąca pochwał nie pragnie ich z próżności, lecz dlatego, że nigdy nie nauczyła się uznawać własnej wartości. Ludzie uzależniają się od przyjemności nie dlatego, że są słabi, lecz dlatego, że nie mają odwagi pozostać w ciszy. Bo cisza jest przerażająca. W ciszy nie ma dokąd uciec. Nie ma kogo obwinić, nie ma niczego do zrobienia. W ciszy trzeba spojrzeć w prawdę, że nie wiesz, kim jesteś, że wszystko, co zbudowałeś, mogło być tylko maską zakrywającą przerażone dziecko. Przyjemność daje złudzenie, że żyjesz, podczas gdy w rzeczywistości tylko uciekasz przed martwością wewnątrz. Ale paradoks polega na tym, że tylko wtedy, gdy odważysz się spojrzeć w to martwe miejsce, w śmierć ego, iluzji, opowieści o sobie, dopiero wtedy naprawdę zaczynasz żyć.
Jest chwila, kiedy wszystko się zatrzymuje. Nie szukasz już, by czuć się lepiej. Nie próbujesz niczego zdobyć. Nie chcesz być kimś innym. W tej chwili przyjemność znika, ale pojawia się spokój. Nie radość, lecz cicha, głęboka obecność. Miejsce, w którym już niczego nie trzeba, by czuć się wystarczającym. I może właśnie tego naprawdę pragnie dusza człowieka. Nie spełnienia, lecz powrotu.
Przychodzi taki moment w życiu człowieka, kiedy nie można już uciekać. Nie dlatego, że znalazł miejsce, by się zatrzymać, lecz dlatego, że nie ma już dokąd. Wszystkie drogi ucieczki, które kiedyś dawały upojenie, miłość, praca, pożądanie, sukces, powoli tracą swą moc. Zostaje tylko zmęczenie. Głębokie zmęczenie duszy. Pustka, której żadna przyjemność nie potrafi wypełnić. I właśnie w tej chwili rozpoczyna się prawdziwe uzdrowienie. Carl Jung powiedział kiedyś: nie ma oświecenia przez wyobrażanie sobie światła, lecz przez uczynienie ciemności świadomą. Na tym polega przemiana. Nie na pokonaniu bólu, lecz na przejściu przez nie. Nie na ucieczce, lecz na pozostaniu, na patrzeniu w oczy temu, czego zawsze się bałeś. Kiedy zaczynasz stawiać czoło bólu, pierwsze co czujesz, to strach. Bo ból to nie tylko wspomnienie, to te części ciebie, które zostały porzucone, te, które przez lata tkwiły w nieświadomości. Każde uzależnienie, każda obsesja, każde poszukiwanie przyjemności to sposób, by utrzymać się w cieniu. Ale gdy odważysz się spojrzeć, rozpoczynasz to, co Jung nazwał indywiduacją, procesem stawania się całością przez zintegrowanie wszystkiego, co kiedyś w sobie odrzuciłeś. To droga samotna. Nikt nie przejdzie jej za ciebie. Nie ma modlitwy, nie ma lekarstwa, które mogłoby ją skrócić, bo uzdrowienie nie przychodzi z zewnątrz. Pochodzi ze światła, które zapalasz wewnątrz siebie. Kiedy przestajesz uciekać, kiedy siedzisz w ciszy, pośród własnego bólu, zaczynasz rozumieć coś, czego wcześniej nie widziałeś. Ból nie jest wrogiem. To tylko sygnał, sposób, w jaki dusza woła cię do powrotu. Ból, kiedy staje się świadomy, zmienia się w bramę do zrozumienia. Za każdym razem, kiedy pozwalasz sobie przy nim pozostać, on topnie, a ty stajesz się głębszy, cichszy, prawdziwszy. Ból traci władzę, bo istnieje tylko w ciemności zaprzenienia. Kiedy wnosisz do niego światło, odzyskujesz panowanie nad sobą.
Jest paradoks, którego większość ludzi nie widzi. Uzdrowienie nie czyni cię szczęśliwszym, czyni cię prawdziwszym. I właśnie w tej prawdzie kiełkuje spokój. Spokój nie oznacza braku ran, lecz braku strachu przed nimi. Nie jest wyciszeniem emocji, lecz świadomością ich istnienia bez ucieczki. Kiedy to rozumiesz, patrzysz na świat inaczej. Nie oceniasz już uzależnionych, nie pogardzasz tymi, którzy uciekają. Wiesz, że oni po prostu cierpią, że nie są jeszcze gotowi spojrzeć w siebie. I widzisz w nich cząstkę siebie, tę, która też kiedyś się bała, która uciekała przed światłem prawdy. Jest jedno zdanie Junga, które brzmi jak modlitwa. Wolę być sobą w pełni, niż dobrym w sposób fałszywy. To przypomnienie dla tych, którzy budzą się do świadomości. Nie musisz być doskonałym, wystarczy, że będziesz prawdziwym. Bo gdy jesteś prawdziwy, wszystkie maski opadają, a dusza staje się wolna. Podróż kończy się tutaj nie dlatego, że znalazłeś spokój, lecz dlatego, że przestałeś go szukać. Spokój nigdy nie był nagrodą. Jest konsekwencją zrozumienia. Kiedy rozumiesz swój ból, nie musisz już od niego uciekać. Kiedy akceptujesz siebie, nie potrzebujesz już potwierdzenia od innych. A kiedy potrafisz siedzieć w ciszy bez lęku, dotykasz tego, co w człowieku najgłębszym – świadomości. Nikt naprawdę nie ucieknie od bólu, ale ten, kto potrafi w niego spojrzeć, rodzi się na nowo. Nie jakoś innego, lecz jako on sam.